Dragonix524 wyrusza na wyprawę z biletem samorządowym. Zaczynamy! Od województwa mazowieckiego i Kolei Mazowieckich przez województwa łódzkie, śląskie oraz Zagłębie i takie miasta jak Tarnowskie Góry, Katowice wraz z dworcem w Katowicach, skąd dojedziemy do naszego punktu pierwszego docelowego, jakim jest Jaworzno. Odwiedzimy ciekawe miejsca w Jaworznie i zobaczymy ciekawy tabor, między innymi widoczną deskorolkę Mana. Czy coś jeszcze? Powrócimy do Katowic i następnie przez tereny podmiejskie dotrzemy do Wielunia i naszego kolejnego punktu docelowego, jakim jest miasto Oświęcim. Ciekawa wyprawa się zapowiada. Po tym wpadniemy jeszcze do takich miast jak Kutno oraz Płock. Zaczynamy wyprawę. W drogę!